Cześć, witamy was w kolejnym odcinku z gry Rayman Legends. Dzisiaj zaczniemy tutaj planszami z tego świata Kraina Smakoszy chyba, nie?
Tak. I dzisiaj też mamy specjalnego gościa.
Tak, tutaj obok nas jeszcze siedzi Hania, ale niestety nie mamy trzeciego pada, żeby z nami zagrała. Może innym razem. Czekaj, czekaj.
Też taka plansza.
Smocza zupa, dobra.
Dobra. Ciekawe, czy to będzie... Nie, nie na biedny.
Czekaj, trochę tylko... Okej. Ale nie bij dziadu.
Ui. Mhm. A! Uratuj.
Czekać na ciebie, czy go załatwić?
Nie wiem. Help me.
To wyglądało trochę jak woda bez tego.
Tak, tak.
A za chwilę będzie. Jest. Żywy?
To może na to, co to jest? To mózg jakiś? Nie, orzeszek.
Śmiesznie. Ale jakie tło ciekawe. Jakieś...
Tu piece same, nie?
No.
Patrz, źle, aj. Nie.
Obaj. O.
Jeszcze raz. Ja mu na główkę skoczę.
Ale tu coś było. Zbieramy, zbieramy.
Co to jest ten garnek?
To chyba kipieje coś.
Przer.
Coś gotowali, coś... Nie wiem.
Uj.
Na górze Adaś będzie małak.
Jaka kiełbaska?
No.
Tam dalej, nie? Tutaj Adaś. Czekaj, czekaj, dam radę. Tak coś czuję, że tam trzeba wskoczyć, nie? Czekaj, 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 czekaj. Ty, no nie mam jak. Na pewno z tej strony. Czekaj, czekaj.
O.
O! Jestem.
O, jaskinia.
Jakie to zadanie?
O, muszki.
O! Muszki? To jest komar, nie mucha. Chyba.
Mi się wydaje, że mucha. No myślałam, że to też.
A zobacz, Hanka, tutaj... O kurczę. Adam wskoczył na muchę, a na mnie mucha wskoczyła. Czy ten komar, nie?
No.
To jest połączenie muchy z komarem, coś takiego.
Coś takiego, no.
Co tu się?
Nie, na samym końcu.
Od początku.
Aj.
Ale dość trudne to.
Tak. W porównaniu do... Gdzie ten komarek? W porównaniu do tych poprzednich, co robiliśmy, tak. To dość trudne. A...
Nie?
Uwaga. Pomalutku, pomalutku.
Będzie? Dobra.
Bum.
Który to małak?
Drugi.
Plum?
Królewna? Tak. Bum.
Czy tutaj coś mamy?
Ale dziwne jest ta parutka.
Kiełbaska.
Ta, ja coś czuję, że na nie można wejść. On jeszcze otwiera paszczę, jak się ją bije. O, i tutaj małak był. Już.
Trzeci.
Bardzo dobrze.
Ła? Kiełbaska. Nie.
Teraz
A?
To nie jest chyba kiełbasa, to jest orzech, czy coś.
A, tak.
orzeszki ziemne, coś w tym stylu.
Fasola, to jest fasola. Patrz, zginąłem, czekaj. Nie wiem, czy musimy tam wskakiwać. Chyba nie. Poczekaj, bo słyszę, jak piszczy, a tutaj na górze.
Nawet go widać.
Tak. Ja go wezmę.
Uuu. Orzeszek.
Fasola, Daśka. Jaś fasola. Poczekaj, tutaj.
Możesz na tym nie walnąć.
Ta fasola ma dziwny kolor, taki niefasolowy.
No właśnie, jakby już długo tam była w tym, w garnku.
Taka czerwona.
Stop, na górę. A, tak czułem.
Uuu.
A tu?
A, a, a.
Bardzo się starałeś, ale z gry wyleciałeś. Ej, czekaj.
To są patelnie?
Chyba? Tak, to są spody patelni. Ajajaj. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, to nie tu!
Mhm.
Na górę. Ta, ta, ta. Zdążymy? Jest. Dobra, ten jest. Teraz... A.
A.
Dobra, ja podejdę. A tutaj jak? Jakoś tak, okej. Hyc, hyc, hyc.
Ło.
I od tego do tamtego. Dobra, ja załatwię tego ostatniego. I jestem.
Ui.
Jest.
To tu, to tu.
Trudne. Dla mnie by było trudne.
Tak.
Malutki.
A, zamieniło nas trochę. Zmniejszyło. I co?
O wiele. Małeczek. Ło.
Masz go? Dobra. Stop.
Ło. No.
Nie wiem, czy mi się... Dobra, udało się.
Później widać to jest.
Nie.
Tak, tak. Gdzie ty tu stoisz? No. No nie mogę.
Jest mały balonik. Uj, uj.
Właśnie dlatego go ciężko trafić, nie? Jak taki mały. A, tu jeszcze były te.
Na dole powinno być.
Nie. Tak przyjrzałem się właśnie zanim. Ups. No i co?
Na górze jest mały.
Dobra, to trzeba podskoczyć, jak będzie się obracać. Teraz. A! Jestem, jestem. No nie, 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 nie. Jest, dobra. To lecisz tam? Ta, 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 ta.
To jest to drewniane.
Które, które?
No to o tym świecie takie
Ja myślę, że to jest do mielenia jakiegoś pieprzu? Do czegoś takiego? To jest młynek.
Na pomóż uratuj!
Próbuję, próbuję, próbuję. Poczekaj, poczekaj. Oj, nie w tą stronę się przekręca. Okej. Dobra, zostawiam tą monetę. Nie będę ryzykować.
Łyżki.
śmieszne.
Uważaj.
Strzelałem łyżkami do nas.
Gdzie ty tu poleciałeś?
O, jeśli to walniesz, to mnie.
A, tu jesteś. No to czekaj, okej, okej.
Ui!
O, mak, akurat.
Ło.
Tu musimy spadać. To pomalutku. I najlepiej środkiem, bo widzę, że jest całkiem sporo punktów. Dobra, ja zginąłem.
Nie ma.
Nie, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Okej. Co, końcówka? Co się dzieje? O, o. Uważaj, wow.
Ja bym z tym nie dała rady.
No, to trudne. Ale jakoś na farcie nam się udało.
No jakbym dłużej grała, to pewnie by mi się udało też.
O, na górze jest małak.
Tutaj są takie plansze, że musimy po, nie wiem, po 7 razy powtarzać, żeby przejść. Czekaj, czekaj, czekaj. Od tego musimy zacząć i pomalutku. No dobra, dobra, zepsułem.
Fasolka.
No i gdzie jesteś? O. Ratuj.
Ło.
Jak tu jeszcze lawa. Musimy...
Łyżki nas biją.
Tak.
Ej, nie, ale ta fasola naprawdę wygląda jak orzeszek ziemny w skorupce.
<laughs> No.
Ma taki kolor.
Gdzie ty tu stoisz? Czekaj, czekaj, bo tu zaraz lawa zacznie. Niech skończy lać. Okej, i teraz trzeba się rozpędzić. Dobra, jestem. Jestem, jestem.
Czekaj, ja zginę.
Nie, Dobra, no zgiń. Czekaj, dobra. I tutaj na górę ja spróbuję.
Nie ryzykuj żyć.
Teraz. Ja spadłem. Na sam dół. I...
Ja ledwo, ledwo.
No to czekaj.
No, powiem ci, to jest jeden z trudniejszych... Patrz, znowu. Tutaj trzeba się rozpędzić i od razu... Teraz to nie, bo lawa.
To ogień. Lecz
A ty gdzie?
zginąłem.
Ja cię.
Ui!
To jest jakieś bonusowe coś? Teraz my robimy, czy to jest normalna plansza?
Nie, normalnie.
Kurczę, to nie możemy tego pominąć.
Trudno.
No, dobra, teraz. Patrz, źle znowu. Nie, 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 nie. Dobra, no wiem, właśnie, chodź tu.
O, dobrze, że miałeś serduszko.
Poczekaj. I teraz na to. Co to ty? Ta łyżka tutaj się kończy w takim miejscu dziwnym. Dobra, jestem, jestem, jestem. Dobra. I lecę dalej. Chodź, chodź, tutaj.
Czekaj, zginę? Nie. W bok, żebyś nie poleciał.
Do góry, do góry. O właśnie. No nie! Czemu ja zginąłem, to nie mam pojęcia. Tutaj.
Leć.
Patrz, przeskocz. Ty, zaraz. Tutaj można. Można skrócić, czy nie? Nie, nie można. Dobra, Daśka, przechodzimy, bo to...
Ile to będzie trwało? A?
Ty, jak ty wskakujesz, to za chwilę znika.
Bo chyba jeśli są dwie osoby, to niszczy.
Chyba tak. Spróbuj ty i później ja. Dobrze, dobrze było. Dobra, ja jestem. Okej.
Ginę? Leć! Leć! A!
Wow.
To jest papryczka chili.
Ta, jeszcze właśnie ta papryczka by mnie załatwiła na sam koniec. Okej, to już jest koniec.
A,
Jest.
wszyscy?
O, i wszyscy.
Wszyscy. Ale trochę to trwało.
No.
A, prawie.
Aj, zabrakło. Dobra, to dawaj jeszcze jedną planszę. Ile mamy? Ty no, zbliżamy się do 700. Coraz szybciej.
A jak będziecie mieć...
700 to już jest maksimum, to jest gra na 100% wtedy.
Ale jak to się nazywa?
Kapryśny owoc.
Tam jest arbuz.
Mhm, taki zmrożony.
No.
Ła! Piranie.
Ta, ta, ra, ra, ra.
Ui! Ła.
Ta, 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 ta.
Tam jest limonka.
Czekaj. Właśnie widzę, że
Ją trzeba...
odbić się od niej na pewno trzeba. To można niszczyć wszystko.
Oprócz tego kocza.
Mhm. O, małak był. Poczekaj, bo ten gościu... Stój, stój. Jego nie zabijesz.
Zabiję.
Jak?
Da się.
Jak?
Nie, chyba się nie da.
A, dało się faktycznie. Tu będzie małak, to ja go wezmę.
Da się.
No, tylko do góry. Ja sprawdzę tutaj na dole. Nie. No.
Co to jest?
Nie wiem, jakaś piniata.
Ale lodowa.
Tutaj na górę znowu jeszcze jeden małaczysko.
A tu?
Co tam? Nie ma nic. To już cię przyniesie. Tam jeszcze można było sprawdzić dziurę, nie? Możemy się cofnąć?
No.
Daj, ja wskoczę w tą dziurę. Jedna osoba. Dobra.
Sorry, tylko chciałem tego obrazka załatwić.
Okej, jest dobrze. Tam nic nie było. Możemy iść dalej.
Po co była ta limonka?
Która?
No, żeby się odbić. Ona jest...
No nie, żeby zdobyć te lumy. Okej. Ta. Poczekaj. No.
A ma fajne przejście drabinką.
Ja cię kręcę. Jak nie ratujesz, to tylko do góry skacz. Ja się tak ustawię.
Okej. Okay.
Ty, na górze jest moneta. Nie, nie, nie.
Czekaj.
A to co to jest? Więcej lumów jeszcze. Tej monety chyba już na tym etapie się nie da zdobyć, bo zniszczyliśmy tamto.
Limonka jest śliska.
Jak śmiesznie wygląda, jak się odbija. Ta. Dawaj ty, bo tu jest dużo lumów. Dobra, mamy. A tutaj? Chyba po prostu trzeba się wbić, aleś w to. No.
Czekaj, jak nam wszystko zdobywasz.
Dobrze. Uważaj, bo tu na środku skacze ta piłeczka. Czekaj, bo jakiś... Ta.
Dasz, zwolnisz?
No, moment, to do góry. Dobra. Raz.
Nie. No trzy. Raz.
No nie, musisz tu podejść do mnie. Stój tu. Ja to załatwię.
Okej.
Nie?
Tutaj możesz przeskoczyć, odbić się od tego.
Ja chcę wszystko. A.
Prawie, no.
Ła!
Ty, no jak my tam wejdziemy? Dobra, tu. Co to jest?
Łopsza! O, duży, nareszcie.
A tu? Nie, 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 nie. Na jakiej wysepce? To jest krew? Nie, to jakiś sok z arbuza.
No.
Ło.
Gdzieś ty powiedział? Okej. No chyba...
Co to jest?
Adaś? Dobra, już wiem. Już wszystko rozumiem.
Tylko, że nic lepiej mnie na. A!
Dobra. Ledwo, bo ledwo. Ale się udało.
No, najlepiej, żeby się udało. Żeby to było jak najszybciej.
Dobra, serduszko.
Jak ninja!
Najpierw tego małaka spróbujmy.
Czekaj.
Jest tu trochę tych lumów. Ty zabiło mnie. Uważaj, uważaj, uważaj.
Moje trzy duszka.
Pytanie, czy nam zaliczyło tego małaka tam na górze. Tak, dobra. Ale tego nie zaliczyło tu. No nie w tym samym miejscu? Bez jaj. Ty go uratuj, a ja zniszczę tu. Okej. Zabiło mnie. Dobra, to możemy iść.
Ui!
Fajnie ta trąbka zasysa tak.
No.
A tu? O co chodzi? Bę, bę, bę. Czy nie odbijaj? Nie mogę... Dobra.
Nie.
Jestem. Zaraz cię powinno przyciągnąć. Ta, ta. Tu będzie małak. Nie. Stop. Do góry trzeba. No, nie tak. Musisz ten? Nie tak.
A wiem i walnę.
Uważaj, żebyś na dół nie walnął, bo spadniemy. Tutaj można. I wracaj szybko. A nie, nie trzeba. Poczekaj, bo zabiło mnie tu... Wiesz co, na górze coś znalazłem. Tak mi się zdaje. Nad tą piłką chyba coś jest. Nie wiem, czy dam radę.
Małak tam jest ukryty.
A, widziałeś. Dobrze.
A, już został na posterunki.
Tutaj, tu... Nie!
Uj.
Uważaj, tam kolce są. Ja tam po prostu podlecę. Okej. Uważaj. No, to chyba będzie koniec planszy. Tak.
Ratujesz?
Jakiś pomysł?
Jak go zabić?
No.
No jasne.
No, próbuj. A, i on spada. Okej.
Jak to się robi w
Wszystkie? Nie, bez jednego.
Bez jaskini.
Mhm.
Ile masz punktów?
No i zabrakło, kurczę, 21 do tego. Do złota. Jakbyśmy tego małaka znaleźli, to chyba by było.
No, z punktami. Może będzie plansza Origins.
No to zdrap od razu, no. O, nowa plansza. No i tu jeszcze na górze. Wygrywasz, co to będzie? Zbańkować drozda, a weź jeszcze jedną zdrapkę.
Mogę je zrobić?
Weź sobie.
No jasne.
Jeździsz normalnie tutaj na padzie. Ciekawie, nie?
Jeszcze taki dźwięk.
No. Super. I co to jest za plansza? Jak to się nazywa? Coś się tak napalił. No ale dobra, w tym odcinku to wszystko. Dziękujemy wam za oglądanie. Do zobaczyska.
Pa!